Let's get this party started. Przyznam, że trochę mi się nie chce, ale trzeba. Jak mówiłem, widzimy się za trzy dni. Minęły trzy doby od... Tak, pusty stół do Was mówi. Yy... Jeszcze dzban. Ym... Minęły trzy doby od zalania podłoża, którego kompletnie nie znam, wobec czego nie ma to tamto. I testy trzeba zrobić. Przy okazji zorientowałem się, że yy, czy mnie jest coś jeszcze potrzebne do tych testów? Szczekawa by się przydała. Dobra. Zorientowałem się, że nie mam, znaczy nie mam, gdzieś miałem, ale no ni chujenka nie idzie znaleźć testów na N O dwa i N H cztery, N H trzy, a te mm, są ważne. Nie chce mi się robić podmiany dzisiaj, ale niestety nie mam pewności, czy Gackowi tam jakieś amonowe bądź też azotyny w kichach nie yy, mącą, wobec czego ta, ta podmiana będzie zrobiona. Dobra, na razie testy zrobię. Wam tego oczywiście widoku oszczędzę, ale żeby nie było, że nie zrobiłem, to to po prostu w przyspieszonym tempie zrobimy. No.
Testy porobione. Ktoś by zapytał właściwie, czy było sens robić test na przykład na żelazo i na fosfor, skoro nie... żelaza nalałem połowę jednej dziennej dawki przez te trzy dni. siedemdziesiąt dwie godziny, więc yy, żelazo jest praktycznie niewykrywalne, ale grunt, że yy, wiem, że mi nie, podłoże mi nie wyrzuciło. G H, jak ustaliłem sobie przy zalaniu na sześć, tak jest sześć, tu jest ok. Fosforu, fosfor jest niewykrywalny, nic w tym dziwnego na aktywniaku, ale mam to pierwszy raz, nigdy nic nie wiadomo. Z nałożeniem fosforem to ja się jeszcze wstrzymam. Potas mi wyszedł tak dziesięć jedenaście, nalałem na dwanaście, myślę, że jest to granica błędu. Grunt, że test mi nie wykazał więcej niż nalałem, to by mogło oznaczać, że podłoże zawiera potas i troszkę go tam wyrzuciłem. Na N O dwa i N H cztery, N H trzy testów nie posiadam, więc yy, nic złego w akwarium nie widzę, nawet po Gacku, żeby cokolwiek mu było źle, ale no muszę dmuchać na zimne i muszę zrobić tę podmiankę. No i tutaj klasyka. Tutaj klasyka. Wszystkie aktywniaki, jakie miałem. Tropika, Aqua Substrate. Co ja tam jeszcze miałem? Dark Soil. I teraz Platinum. N O trzy od dnia numer jeden jest wykrywalne. Te podłoża na początku wyrzucają dużo azotu, one mają tego azotu w sobie. Yy, po czym po jakimś czasie, kiedy masa roślinna jest o wiele większa, kiedy już tam się przemielą, dojrzeją akwaria, zaczynają ten azot wiązać. No i to jest no, klasyka, no, ponad dziesięć wychodzi, między dziesięć a dwadzieścia test sera mi tu pokazuje. I właściwie nic nowego mi z tych testów nie wyniknęło, porówny-, porównując do Tropiki, Dark Soila czy czegoś tam. Tropika wyrzucała najwięcej azotu. A tak nie widzę żadnej różnicy. No ale dobra, no jakiś tam już pogląd mam. Yy, chciał, nie chciał. Z tych testów wynika, chociaż nie, N O trzy no wysoko. Yy, ale z całej reszty testów wynika, że może ta podmianka niepotrzebna. No niestety ta fiolka mówi, że ta podmianka raczej jest potrzebna, wobec czego podmieniamy. Nie ma rady.
Czy cokolwiek się zmieniło przez te trzy dni w tym akwarium? Raczej nie. Choć yy, na pewno nie stało się nic yy, złego, czego się spodziewałem. Konkretnie te dwie rośliny in vitro, yy, Nesea Gold i ta Amania senegalensis. O nie się bałem, że, że one już przyjechały tak zmaltretowane, że za chwilę zaczną się jakieś mecyje pod tytułem hej, zamieńmy się w kisiel od razu, ale nic z tych rzeczy się nie dzieje. Kuba w prawym tylnym rogu zareagowała całkiem fajnie, rozłożyła się, chyba złapała jakiś kolorek. Hmm. Oczywiście, że te wszystkie rośliny łodygowe, które kupiłem z y, podwodnej hodowli, to je od razu pociąłem. Jak zamówiłem dwie, to od razu zrobiłem cztery, no bo przecież wiadomo. Tonina fluviatilis już wypuszcza jakieś nowe główki z tych uciętych. Przez dwa dni rośliny praktycznie w ogóle nie bąblowały, tak nie wiedziały za bardzo, o co chodzi, ale już tutaj na fluviatilisie widzę, że zaczynają się bąbelki tlenu zbierać na liściach, więc generalnie jest git. Tak naprawdę no, prawdziwa akcja się zacznie mm, za jakieś dziesięć dni, dwa tygodnie, tak mi się wydaje. Yy, jak mówiłem wcześniej, z nawozów, jakie tutaj nalałem, to tylko i wyłącznie wyrównanie potasu do magnezu i wapnia i połowa dziennej dawki yy, żelaza i mikro. Także to jest praktycznie żadne nawożenie, nie licząc C O dwa od dnia numer jeden, od minuty numer jeden właściwie. C O dwa się pizga od razu. <laughs> Gacek dostał lusterko na czas filmu, żeby się trochę poprężył, a on się poprężył i bohatersko spierdolił w krzaki. <laughs> Wystraszył się własnego odbicia, chwilę z nim powalczył, tak raz po raz podpływa, ale raczej chyba przegrywa tą e, walkę z własnym odbiciem. No tyle by było. Mm, tak jak mówiłem, będę podmieniał wodę co trzy dni przez pierwsze dwa tygodnie, a właściwie to tak długo, jak tylko ten azot, to N O trzy będzie mi wyskakiwać w tej wodzie gdzieś tam powyżej piątki, gdzieś tak poniżej pięciu P P M-ów to jest ok, a generalnie na początek muszę to wypłukać, a nuż się uda wystartować bezglonowo, ale to Ja to tak zawsze na starcie akwariów mówię, że uda są dwa, albo się nie uda, albo, albo się uda. Akwarium samo zdecyduje, co będzie chciało robić. Troszkę tutaj tą kaskadę przykręciłem, bo przecież przy każdym filmie musieli mówić, że Gackiem rzuca na prawo i lewo. No tak, no, no ale Gackiem to akurat nie, nie, nie problem rzucić. On jest tak nieporadny przez te swoje długie, e, rozczłonkowane naturalnie płetwy, że, że nim to tam wszystko będzie rzucać. Mokre łapska, no testy porobione, podmianka porobiona, potas dolany, mineralizator dolany i co, no nie będę oczywiście o tym akwarium kręcił co trzy dni filmu, bo to trochę bez sensu, ale nie wiem, gdzieś może za jakiś tydzień, może za jakieś dziesięć dni jakiś update'ik się zrobi, co tutaj się od Janie Pawla. Na razie, na tą chwilę widzę, że rośliny reagują spoko. Jeżeli chodzi jeszcze o testy, to zrobiłem test P H, ale nie kropelkowym, tylko po prostu nabrałem wody dzbankiem i sprawdziłem sondą z komputera na drugim akwarium. P H jest około pięć dwa, pięć trzy, więc tego C O dwa chyba nawet trochę za dużo. I tyle by było update'u. Na koniec zapraszam na emocjonującą sesję mieszania mineralizatora. Mokre łapska, dobranoc.
Gacuś. No hono tu do taty.